Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj krótko, żeby poinformować Was o mojej nowej autorskiej kompozycji, która wyszła dziesiątego czerwca. W kwietniu tego roku jako Sukimashikanai, to jest mój pseudonim artystyczny, wypuściłem singiel Yuki no Sato Sonshobu i bardzo się cieszę, że Sonshobu ma już ponad cztery tysiące wyświetleń na YouTube, mimo że to jest na moim drugim muzycznym kanale. To znaczy, że są ludzie, którzy tego chcą słuchać i ogólnie odbiór jest pozytywny z tego, co wnioskuję po komentarzach. Yuki no Sato i Sonshobu to były piosenki w japońskim stylu z wokalem mojego młodszego brata, który przy okazji też ma swój kanał na YouTube z muzyką. Yuki no Sato i Sonshobu to według mnie fajne piosenki, całkiem fajne piosenki. Na pewno jakość wykonania i nagrania pozostawia wiele do życzenia, ale lubię te piosenki. Ale zawsze jestem w komponowaniu jedno albo dwa wydania do przodu i zapowiada się zmiana stylu. Następne wydanie to albo epka z pięcioma utworami, albo album z sześcioma utworami, zależnie od tego, czy dołączę do tego taki utwór gigant, czy nie. I mogę powiedzieć, że już to nie będą piosenki. Te utwory będą miały mało wokalu albo niektóre wcale. Wśród utworów, które są dostępne na moim muzycznym kanale, chyba Noyori jest stylistycznie najbardziej podobny do tego, co będzie. Mam nadzieję, że ktoś będzie czekać na to wydanie, a na razie wypuściłem pierwszy utwór z tego kolejnego wydania, bo akurat skończyłem pracę nad nim. Tytuł brzmi Shike no Yoru, czyli Noc na burzliwym morzu. Utwór w większości instrumentalny i ważne jest to, że tym razem nie korzystam z pomocy mojego brata. On jest świetnym wokalistą i gitarzystą, więc czasem gościnnie śpiewał i grał u mnie, ale przyszłościowo patrząc, chcę być samowystarczalny w tworzeniu i dlatego w tym utworze sam zagrałem na gitarze elektrycznej, dwunastostrunowej gitarze akustycznej, którą niedawno kupiłem, jeszcze na gitarze basowej, pianinie, keyboardach i wokal też sam zrobiłem. Jedynie perkusja i jedna z partii gitary akustycznej są programowane. Niektóre rzeczy dopiero ćwiczę i pewnie to słychać. Na razie jakość wykonania nie jest do końca profesjonalna, ale chcę się w ten sposób rozwijać. I tym razem bardzo się postarałem też w miksie, bo uczę się miksować od nauczyciela z Japonii i coraz więcej zaczynam rozumieć. Myślę, że tak na mój obecny poziom to wyszło całkiem nieźle i dlatego też na tym kanale wspominam o tej kompozycji. Gatunek to raczej rock, metal, ale osobiście lubię je w takim delikatnym i ambitnym wydaniu. Taki klimat nie jest czymś, co zazwyczaj kojarzy się z hasłem rock, metal, więc jeśli ktoś nie siedzi w tych klimatach, gatunkach, to może się zdziwić, że takie coś, taki rock czy metal też istnieje. Mówiłem, że delikatne i ambitne to jest to, co lubię, ale akurat Shike no Yoru nie jest jakoś bardzo skomplikowanym utworem i też całkiem mocne wyszło. Ale to, że jest mocne, wynika bardziej z tego, że jest to utwór otwierający epkę czy album. Nie wiem, czy przypadkiem nie będą dominować takie stonowane fragmenty, kiedy będziemy patrzeć potem na całe wydanie, bo raczej chcę iść w tym kierunku. Już napisałem cztery utwory, ale na razie jestem w trakcie pisania piątego i szóstego utworu, Więc nie wiem na ten moment, ale tak mi się wydaje, że mniej więcej tak będzie. 時化の夜 nie jest bardzo długim utworem, więc jeśli macie ochotę sprawdzić, co takiego stworzyłem, to zapraszam przez link w opisie albo w komentarzu do słuchania. Na ten moment myślę, że każdy utwór, jak będzie gotowy, to na bieżąco będę udostępniał, bo wtedy może ludzie nie zapomną o mojej muzyce i też na razie nie mogę liczyć na jakąś sensowną ilość ewentualnie sprzedaży. Jednak te utwory będą na Spotify dopiero jak całe wydanie będzie gotowe, więc na razie YouTube będzie jedyną opcją. Jeszcze ostatnio wspominałem o pomyśle tworzenia własnego zespołu i coś powoli się rusza, więc może będzie ciekawie. Jeszcze ostatnio myślałem nad uruchomieniem jakichś kont na mediach społecznościowych, żeby nadawać jako wykonawca muzyczny, bo tutaj Ignacy z Japonii to jedno, ale jeszcze jako Sukimashikanai. Tak pomyślałem, bo powoli zaczynam mieć więcej opublikowanych utworów i lepszą jakość. I na dodatek osobiście uważam, że nadaje się do tworzenia muzyki i reakcje ludzi też pokazują, że raczej się nie mylę. W ogóle to jest moja największa pasja, więc i tak będę to robił. Tylko nie promuję się nigdzie indziej niż na tym kanale Ignacy z Japonii i wtedy może niektórzy z Was przyjdą słuchać, ale nic poza tym. Czasem mówi się, że jeśli muzyka ma potencjał, to sama się wybije, ale tak naprawdę to dotyczy tylko małej części wielkiej całości. Większość pozostanie bez zainteresowania ludzi. Na przykład teraz prawie każdy, jeśli chce, to może tworzyć i dodawać na Spotify, nawet jeśli jest całkowitym amatorem jak ja. Myślę, że dzięki takiej możliwości bardzo dużo dobrej muzyki pojawia się codziennie na Spotify. Ale tego jest tak dużo, że nie da się wyłowić wszystkiego, co jest dobre. Na pewno jest dużo geniuszy, ale oni są nieodkryci. Jeśli muzyka nie jest komercyjna, to tym bardziej jest trudno. Dlatego może spróbuję się popromować i dotrzeć do potencjalnych odbiorców, nie tylko polskich. Nie wiem, jak się promować, ale może się uda. Na razie zapraszam do słuchania 時化の夜 i jeśli nie słuchaliście, to też pozostałych moich kompozycji dostępnych na tamtym kanale albo Spotify. Sukimashikanai, tak się nazywam.